Grill wyjęty, ogród się rozrasta, znaczy, że wiosna nadeszła. Wiosna to taki wspaniały i bardzo dziwny okres. Czekasz na ten moment z utęsknieniem, ale gdy nadchodzi, zaplanujesz sobie na weekendy tyle roboty, że wieczorem zastanawiasz się, czy to aby na pewno jest przyjemność. No ale to tak samo jak z wchodzeniem na górę. Bo w drodze na cel nogi bolą, ale po osiągnięciu celu jednak rekompensata jest wspaniała. Ogród bez trytytek? No way. Siema widzowie, czy już wystartowaliście z waszymi ogródkami? Inspekcja domu i ogrodu wykonana, nowy plan na 2025 zatwierdzony. Czy się zmaterializuje? Czas, środki i zdrowie zadecydują o tym. Póki co mam jako tako zdrowie. No i szczypior na ogrodzie. No i trochę mlecza i sporo koszenia. Ale ziemię pod uprawę to mam tak przygotowaną. Jak na kwiecień, pogoda naprawdę rewelacyjna. Prąd się produkuje aż miło. Spragniony wiosny witaminy D człowiek rzucił się w rytm pracy. A tak się zastanawiam, że ogrodnik to by się przydał. Albo dwóch. Chodźcie, zobaczycie, jak z żoną przycięliśmy tuje. Zresztą nie tylko, wszystko zostało delikatnie zredukowane, a po prawej bardzo ciekawe drzewko, miłorząb. Świerki, jodły, sosny, modrzewie, rododendrony, azalie, śliwa ozdobna wypełniają pierwszy, drugi plan ogrodu, a całość zamykają chyba najbardziej popularne tuje szmaragd. A dla tych, którzy śledzą kanał i interesują się ogrzewaniem, niedługo podsumowanie sezonu. A na obecną chwilę cieszę się darmowym podgrzewaniem ciepłej wody. W zasadzie zawarłem w tym materiale wszystko, co chciałem przekazać, ale ciężko jest mi wyciąć, usunąć fragmenty tego ogrodu, który tak bardzo cieszy moje oko. Więc jeżeli ty go chcesz, pozostań do końca. Ja sobie trochę popracuję, trochę pooglądam, później trochę poleżakuję i znowu popracuję i tak w kółko. Zresztą chyba większość z nas mieszkających w blokach zawsze marzyło o własnym ogrodzie.